Jo, cześć, siemanka, jestem w kolejnym odcinku z serii Rolnik z Boćko. Dzisiejszy odcinku zaczynamy sianokosy, więc co, wsiadamy do mojej... Czekaj, włączymy sobie chudy, bo niepotrzebne nam to jest. Czekaj, widoczność chudów wyłącz. Jakby co, seria Real Life będzie musiała robić od nowa na innej mapie, bo niestety przez przypadek usunąłem save'a, nie chcę tracić czasu na robienie tego save'a od nowa, więc... Już tam kosiłem jeden hektar, o tam blisko. Tam na spróbę wjechałem. Kopałem już coś, wam nawet mogę pokazać tutaj, o. Co jest, kurde. No bo tutaj przez przypadek sobie bajzlu narobiłem, bo to trzeba będzie to potem poukładać jakoś. Czekaj, te biegi. Tylko ogarnąć, bo ja dawno nie jeździłem. Ogólnie jedziemy sobie na łąkę, kosić sobie łąkę jedziemy tam, o. Dobra. Kierunków nie muszę, bo tu ruchliwej ulicy nie ma, tu nic prawie nie jeździ po tej wsi. No i dobra, i skręcamy sobie tu w drogę polną. No na łąkę jest ogólnie blisko, więc... A i też orkę może zacznę sobie już tutaj robić. Teraz tu, jak tu jechać? No chyba myślę, że no tutaj sobie zaczniemy to od płotu. Teraz już musimy włączyć chudy, bo jak to się tu odpalało. Rozłóż, kosiarka. Trzeba cofnąć. Skrzynia zgrzyta w 60, ale to tam standardowe. No i dobra. Wyjdź! W dupie. Masz się. Wspierdziel. Sorry, ale siostra mi do pokoju wbija, bo telefon chciała. Nie wiem po co, ale dobra. Dajcie znać, czy też macie, jak macie rodzeństwo, to czy musicie telefonem wziąć. No ja niestety muszę, u mnie, u nas no to nie ma, że ktoś ma coś prywatnego, tylko muszę się wszystkim dzielić z rodzeństwem. Kurde, teraz... Myślę, że no ta łąka to nam chyba zleci dzisiaj. Ja co jest? Już chyba jakieś problemy ten ciągnik ma.
No bo tu powiem wam, dawno siekane nie było, to już chyba ta łąka to 2 lata. Ty co jest? No nie mów, że się zakopię. Ja pierdziu. To tu nie wiem, serio jak na jakieś błotko? No chyba na jakieś błotko musiałem najechać chyba. Coś on jakby wolniej jedzie, nie wiem czemu. Iście na razie ponagrywam. W ogóle nie wiem, czemu jakieś tam błotko chyba jest, nie pamiętam już. Dawno. Ale drzwi zamknąć to już nie ma komu. Dobra, jedziemy. Myślę sobie, że tutaj dookoła będę sobie objeżdżał. Tutaj tą łąkę. Jest trzecia minuta odcinka, minimum odcinek 6 minut chciałbym zrobić. Nie wiem, jak nam to wyjdzie. Tutaj no niestety, no sprzętu nie mam jakiegoś nie wiadomo jak wielkiego, więc no też ta robota za szybko nie idzie, nie? To jest ogólnie stara kosiarka, Agromet Famarol. Nie wiem, to jest Z105. Dziadek ją kupił chyba gdzieś w 70 wieku. Gdzieś w 70 wieku ją zakupił z przetargu. No i tak się żyje, jeśli chodzi o plany, to mam w planach po żniwach sprzedać Fergusona, bo tu stary kombajn. Już ile on hektarów tu nakosił, to się w głowie nie mieści. I w planach mam, nie wiem, jakiegoś bizona kupimy czy coś. No chcę się ogólnie rozwijać na tej serii, no bo skoro dostałem spadek, też ogólnie kuzyn do mnie mój dzwonił, bo to ogólnie na tej serii jakby to jest taka seria jakby roleplayowa, coś w stylu real life, tylko inną. A nie, mój stary kolega do mnie dzwonił, może niedługo do kolegi pojedziemy, on ogólnie ma fajne gospodarstwo, on tam ma Proximę, ma, on ma 3014 ma, jakiegoś Zetora na Zdziechowie mieszka. Pojedziemy kiedyś do niego, bo tam powiedział, że tam będzie miał coś na sprzedaż do mnie. Więc tam pojedziemy sobie do niego zobaczyć, odwiedzić go, bo powiem wam, no my się z Markiem, bo to Marek się nazywa, i powiem ci, no dobrze w zgodzie my żyliśmy, nie? Dobra, ale mi się wydaje, że to się chyba, i też nie wiem, albo, bo tu właśnie nie wiem, ale chyba sobie to zrobię w kostki, coś mi się wydaje. Jest piąta minuta odcinka, my... Tak. No właśnie. No co jest z tym ciągnikiem nie tak? No nie wiem, jakby tu... Błota tu nie ma, ani nic. Przepraszam za takie nierealne granie, no ale niestety muszę, niestety. Podkarpackiego w ogóle wam nagram 30.
Nie, być może od nowego roku rusza nowy kanał. Zresztą kanał już nałożony, ale na razie chcę takie filmy z reala nagrać, jakieś tam głupoty chcę nagrywać. Pierwszy film to może z gospodarstwa tu realnego wam coś nagram. Nie wiem, czy też chcielibyście, dajcie nam komentarz, czy byście chcieli taki odcinek, gdzie bym wam gospodarstwo pokazał. No to plany jakieś ambitne są. Mamy 25 tysięcy niecałe, więc no za 25 tysięcy to myślę, że już jakąś talerzówkę będę chciał po żniwach. No bo niestety talerzówka, no... Chociaż ten ciągnik mi tu ściąga, nie wiem. Po żniwach, które pieniędzy wezmę, to chyba remont siunki będę musiał walić. Bo kurde, skrzynia coś zgrzyta, a kolega mi powiedział tak zgrzytanie, to mi tu zgrzytanie skrzyni. Bo on też wcześniej mieli 60, teraz już nie mają, tylko Zetor 1014 i Prona, ale Pronara też w naprawie mają, bo tam coś z olejem. To, że jeśli jest takie zgrzytanie, to mówi, że to jest albo skrzynia jest spróchniała, albo tam coś się w skrzyni zalęgło, albo nie wiem, tutaj coś tam się w skrzyni musiało zalęgnąć i nie chce to wyjść. No tam dziadek wiadomo, dbał o te ciągniki, najbardziej to 30 dbał, bo 30 była pierwszym ciągnikiem na gospodarstwie, bo tam dziadek jeszcze, mieli jeszcze czasy 125, mieli, ale ona się psuła. A no dziadek dostał powołanie do wojska też i potem dostał z wojska, potem z wojska dostawali przepis na jakieś tam 30. Tam jego kolega dostał chyba na 60, tam na 30, nie pamiętam, tam 60 chyba dostał, a dziadek na 30 dostał. No i potem 40 lat temu, jeszcze jak nie miałem kanału na YouTube, to żeśmy z dziadkiem kupili 60 na gospodarstwo. No a teraz mam w planach, może kupimy na wiosnę jakiś większy ciągnik, coś, nie wiem, jakaś 902 mi się tu marzy. No mi tu się marzy, to mi też się marzyła 80, no ale niestety się, nie doczekał, nie. Dobra, jeszcze raz sobie tutaj objedziemy. Niestety tymi polskimi sprzętami to ta robota, ale widzicie, że już prawie ta minuta, ja sobie nie wiem, czy to, no chyba nagram jeszcze sianokosy, bo to chyba 3 odcinki będą mieli sianokosów, 2 z żniw, jeszcze z prac pożniwnych będzie. Czekaj, tu trochę muszę, bo tu pod górkę widzicie, że tu się męczy. Nie chcę iść. Dobra, tym miłym, pięknym akcentem kończymy ten film, a sobie zdjęcie pierdyknę. Kończymy ten film i się żegnam z wami. W tym odcinku też będzie wszystko, w kolejnym odcinku będziecie mieli przetrząsanie, zgrabianie i może